Jeśli czasem lub często jesteś przekonany, że komunikujesz się jasno i klarownie i że dobrze przygotowujesz się do rozmów, a twój komunikat nie dociera do rozmówcy i im dłużej rozmawiacie, tym więcej zamieszania i niezrozumienia, obejrzyj ten film. Pomoże Ci on zrozumieć, czego ludzie potrzebują, aby Cię zrozumieć. Nie tylko na poziomie słów, intelektualnego kupienia Twojego przekazu, ale również na poziomie emocjonalnym, kupienia Ciebie i współpracy z Tobą. Być może myślisz o kimś z Twojego zespołu, a może o potencjalnym kliencie, który z niewiadomych powodów zaczął Cię unikać, przestał odbierać telefony, nie odpisuje na maile, nie potrafi po prostu powiedzieć: Panu dziękujemy. Pomijając dziwny zwyczaj wygaszenia kontaktu, który jest po prostu słaby, bo nie wiesz, o co chodzi, skupmy się dziś na trochę uproszczonym modelu, który mimo że nie jest doskonały, wiele porządkuje. Jest to prosty model stylów komunikacji spopularyzowany przez Thomasa Eriksona w jego książce Otoczeni przez idiotów. Model jest inspirowany DISC, a jego założeniem jest to, że różni ludzie preferują różne sposoby myślenia i działania i że jeśli dopasujesz komunikację do odbiorcy, szybciej zbudujesz porozumienie, zaufanie i decyzję. I co sam przyznasz, jest mocno przydatne w kontekście zarządzania zespołem czy sprzedaży. Jakie to style? Czerwony, dominujący, szybki, bezpośrednio nastawiony na wynik. Żółty, wpływowy, energiczny, relacyjny, kreatywny, lubi wizję. Zielony, stały, spokojny, lojalny, ceni harmonię, pracę zespołową. Niebieski, analityczny, dokładny, logiczny, ostrożny, ceni fakty. Może już kiedyś zetknąłeś się z tymi stylami przy okazji jakiegoś szkolenia lub testu, jak DISC lub Insight Discovery. Książka Eriksona jest uproszczoną wersją, bez testu czy raportu i pomaga szybko dopasować przekaz do rozmówcy. Warto zapamiętać, że to nieprawda o człowieku i chodzi tu o dopasowanie komunikacji do preferowanego stylu rozmówcy, nie etykietowanie. Jak skorzystasz? Będziesz mówił językiem drugiej osoby i będziesz świadomy tego, czego potrzebuje, aby chcieć współpracować i czego unikać, aby się nie wycofywała lub nie zamykała. Pierwszym krokiem jest rozumienie i rozpoznanie tych stylów. Zanim dostosujemy przekaz, zidentyfikujmy, z jakim typem rozmówcy mamy do czynienia. Czerwonego rozpoznasz po krótkich komunikatach, decyzjach tu i teraz i niskiej tolerancji na szczegóły oraz dygresję. Ceni tempo, wynik i odpowiedzialność, więc jeśli chcesz mieć z nim pod górkę, zacznij od długich wstępów, storytellingu bez puenty i luźnych ogólników w stylu zobaczymy, postaramy się, może. Dołóż brak rekomendacji. Pytam zamiast proponować, emocje zamiast faktów, czujemy oraz język pasywny. To się zrobi, ktoś powinien. A do tego spotkanie bez celu i ram czasowych oraz ścianę tekstu bez liczb i kryteriów done.
Gwarantuję, że będzie chciał jak najszybciej zakończyć rozmowę. Zacznie się nerwowo wiercić, jakby chciał wyskoczyć przez okno. <clears throat> Typowe zwroty do wycięcia to: chciałbym krótko opowiedzieć tło. Może byśmy spróbowali. Nie wiem, zobaczymy. Najbardziej irytuje go przeciąganie tematów i małe kroczki, bez kamieni milowych, odkładanie trudnych wątków oraz powtarzanie dyskusji bez jasnego właściciela i domknięcia. Niemal pewnym zapalnikiem konfliktu będzie publiczne podważenie jego kompetencji lub pozycji, bo to uderza w jego status. Wchodzenie w spór bez danych i alternatywy oraz zasadzki w korytarzu. Zamiast tego przynieś 5-minutowy, konkretny komunikat z wnioskami. Niewerbalnie szkodzą niepewny głos, rozwleczona mowa, brak kontaktu wzrokowego, a także slajdy pełne liczb i tekstu bez konkluzji. Co zadziała? Krótko, decyzyjnie, na wynik. Cel X do piątku, ryzyko Y, proponuję Z. Decyzja? W mailu nazwij rzeczy po imieniu. Temat: decyzja w sprawie X do data. A w treści 4 punkty zamień na jedno akapitowe podsumowanie. Jaki będzie wynik, jaki koszt, czas, jakie ryzyko i jaka rekomendacja z ewentualną alternatywą. Gdy brakuje danych, nie uciekaj od kierunku. Przy niepełnych informacjach rekomenduję A, ryzyko Y, plan ograniczenia ryzyka Z. Proszę o decyzję do termin. Zamiast zespół się stresuje, pokaż wpływ i plan. Obciążenie zespołu zagraża terminowi o 2 tygodnie. Proponuję odciąć zakres B lub dołożyć zasób C. Krótko mówiąc, z czerwonym wygrywa prosta architektura rozmowy. Wynik, ryzyko, rekomendacja, decyzja. Mniej tła, więcej konkretu i odpowiedzialnego zamknięcia. Dzięki temu rozmowy są krótsze, decyzje szybsze, a współpraca realnie posuwa sprawy do przodu. No a ty jesteś postrzegany jako konkretny, rzeczowy i sprawczy partner. Żółtego rozpoznasz szybko, jest energiczny, entuzjastyczny, lubi ludzi i błyskawicznie nawiązuje kontakt. Myśli obrazami, ciągnie go do wizji i nowych pomysłów, a cierpliwość do drobiazgów i procedur ma ograniczoną. Zamiast długich dokumentów woli rozmowę, burzę mózgów i szybki szkic, który można przetestować. Jeśli chcesz mieć z nim pod górkę, zgaś pomysł na starcie tekstem to się nie da albo nie mamy czasu. Narzuć chłodny, sztywny ton i mów wyłącznie o ograniczeniach. Dorzuć arkusze liczb bez po co i dla kogo, zrób monolog bez przestrzeni na pytania i zakończ spotkanie bez jasnego co dalej. Gwarantowany spadek energii i zaangażowania. Najlepiej wytnij z repertuaru frazy w stylu trzymajmy się procedury, zero odstępstw. Najpierw 30 stron analizy, potem porozmawiamy.
I nie ma na to przestrzeni, bo to zabija kreatywność i zamyka dialog. Żółtego najbardziej irytują monotonne, przeładowane prezentacje bez obrazu i przykładu oraz start bez sensu i korzyści. Dlaczego to robimy? Nie domykasz ustaleń, nie ma właścicieli kroków, inspiracja znika. Twarde studzenie entuzjazmu, publiczne ośmieszanie pomysłów albo krytyka osoby zamiast doprecyzowania idei niemal gwarantują konflikt. Zadbaj też o mowę ciała, chłodny dystans, brak uśmiechu i kontaktu wzrokowego. Zamknięta postawa i monotonna intonacja odbierają paliwo. Slajdy ściany tekstu bez grafiki i ramy wizualnej też nie pomogą. Co działa? Prowadź rozmowę według prostej sekwencji. Wizja, korzyść, opcje, propozycja. Następne kroki. Zacznij od po co teraz. Wyobraź sobie, że za 4 tygodnie mamy demo, które klienci sami podają dalej. Natychmiast pokaż zysk. Zwiększymy zaangażowanie i skrócimy czas reakcji o 20%. Zarysuj 2-3 opcje w pigułce i zaproponuj jedną, określoną w czasie. Rekomenduję dwutygodniowy pilot, mierzymy X i Y. Na końcu domknij. Ja przygotowuję deck do środy, ty wysyłasz listę 5 klientów do piątku, w poniedziałek robimy demo. W mailu stosuj tę samą logikę. Krótka wizja i korzyść w dwóch zdaniach. Dwie opcje, propozycja pilotażu i konkretne działanie. Pasuje Ci piątek 10:00? Gdy brakuje danych, zaproponuj bezpieczny eksperyment. Zróbmy dwutygodniowy pilot. Jeśli metryki dowiozą, skalujemy. Zamiast to się nie da. Używaj warunków i ram. Zrobimy to, jeśli ograniczymy zakres do X. Mamy budżet Y i czas 2 tygodnie. Z żółtym wygrywa obrazowa wizja na starcie, interakcja w trakcie oraz szybkie wygrane z jasnym co dalej. Daj energię i kierunek, szczegóły doślij w załączniku, a zyskasz miano człowieka, z którym można góry przenosić. O zielonym najłatwiej myśleć jak o kimś, kto ceni spokój, stałość i współpracę. Uważnie słucha, rzadko przerywa, woli tempo krok po kroku i naturalnie dopytuje o wpływ decyzji na ludzi oraz zespół. Nie lubi konfliktów i potrzebuje chwili na przemyślenie oraz wewnętrzną zgodę, zanim ruszy do działania. Jeśli chcesz go stracić już na starcie, wywieraj presję. Tu i teraz narzucaj tempo i decyzję bez przygotowania. Serwuj zmiany z zaskoczenia, bez konsultacji i wrzutki na ostatnią chwilę. Twarda konfrontacja, przerywanie i podnoszenie głosu osłabiają zaufanie równie mocno jak ogólniki bez planu i wsparcia. Po prostu zróbmy. Oraz sprzeczne komunikaty czy niedotrzymywanie ustaleń. Zdania w stylu decydujmy teraz, nie ma czasu na dyskusję. To proste, po prostu zrób. Albo tak ma być, temat zamknięty. Uruchamiają opór, bo pomijają realne ryzyka i potrzebę bezpieczeństwa.
Zielonego irytują ultimata oraz skracanie ścieżki bez wyjaśnienia dlaczego, chaotyczne priorytety i częste zmiany kierunku, a także brak jasnych kroków, ról i terminów. Kto, co, do kiedy. Gwarantowanym detonatorem konfliktu jest publiczna krytyka osoby zamiast procesu lub zachowania, przepychanie decyzji siłą czy zaskoczenie na zebraniu oraz ignorowanie zgłaszanych obaw. Nie przesadzajmy. Niewerbalnie szkodzą natarczywa mowa ciała, wchodzenie w przestrzeń osobistą, nerwowy, ostry ton, a także slajdy bez planu i kryteriów done, bez miejsca na pytania. Najlepszym sposobem rozmowy z zielonym jest prosta sekwencja. Najpierw krótki kontekst i dlaczego teraz. Zmienia się X, chcemy ograniczyć chaos i zadbać o zespół. Potem przełóż decyzję na ludzi. Co to oznacza dla obciążenia? Zmian dyżurów. Jak to zrobimy bez spięć? Dalej zaproponuj plan krok po kroku z jasnym done. Etap pierwszy przez 2 tygodnie A. Etap drugi przez 3 tygodnie B. Uznajemy gotowe, gdy. Zapewnij realne wsparcie. Masz wsparcie w. Jeśli pojawią się blokady, eskalujemy tą ścieżką. Na koniec sprawdź zrozumienie i komfort. Jak to widzisz? Co budzi wątpliwości? Czego potrzebujesz, by ruszyć? Dobrze działają sformułowania przejdźmy krok po kroku. Co mogłoby to ułatwić Tobie i zespołowi? Jakiego wsparcia potrzebujesz na start? Ustalmy mały pilotaż i punkt kontrolny za tydzień. W korespondencji mailowej sprawdza się układ zdaniami. Najpierw krótko dlaczego i cel, potem plan w dwóch, trzech krokach z kryteriami done, następnie wpływ na zespół i zabezpieczenia, informacja o wsparciu i osobie do kontaktu oraz prośba o pytania i uwagi z terminem krótkiego check-inu. Gdy brakuje danych, daj komfort i bezpieczeństwo. Na dziś rekomenduję A. Zmniejszamy ryzyko przez B. Robimy przegląd za 7 dni. Jak Ci z tym? Albo zróbmy to w dwóch etapach. Zobaczymy efekty i skorygujemy. Zamiast to tylko zmiana, poradzimy sobie. Pokaż plan. Zmiana doda około 10% zadań w pierwszym tygodniu. Na czas wdrożenia zdejmujemy to lub dokładamy zasób konkretny. Umówmy się na przegląd w piątek. Podsumowując, z zielonym wygrywają spokojny ton, empatia i przewidywalność, małe kroki z jasnym done, realne wsparcie oraz czas na pytania i zgodę. Bez presji tu i teraz. Taka komunikacja naturalnie podnosi zaangażowanie i odpowiedzialność, bez konieczności ciągnięcia zespołu siłą. Zielony chce spokojnego, lojalnego i cierpliwego partnera, który słucha, dba o harmonię i przewidywalność, nie wywiera presji oraz daje poczucie bezpieczeństwa i wsparcia.
Niebieskiego rozpoznasz po analitycznym, dokładnym i ostrożnym stylu. Ceni fakty, logikę i procedury. Dlatego szybko pyta o dane, definicje, źródła i ryzyka. Potrzebuje czasu na analizę i nie lubi presji ani improwizacji. Jeśli chcesz, by rozmowa była konstruktywna, pamiętaj, wiarygodność budują precyzja, spójność i dokumentacja. Najłatwiej go zrazić hypem, ogólnikami i działaniem na czuja, bez liczb oraz źródeł. Presja w rodzaju decyduj teraz, skracanie drogi bez weryfikacji, sprzeczne informacje czy zmienne wersje ustaleń natychmiast obniżają zaufanie. Chaos rozmowy, skakanie po tematach, brak struktury i nieprecyzyjny język, mniej więcej, jakoś, działa jak sygnał ostrzegawczy. Warto też wyciąć z repertuaru zdania typu zaufaj, będzie dobrze, brak dowodu. Zróbmy to szybko, szczegóły później, ryzyko i chaos. Czy nie mam danych, ale wydaje mi się, niska wiarygodność. W codziennej dynamice najbardziej irytują go pośpiech kosztem jakości i weryfikacji, decyzje bez kryteriów oraz bez oceny ryzyka, a także spotkania bez agendy, notatek, wniosków i właścicieli zadań. Otwarty konflikt wywołują publiczne podważanie metodyki i przywiązania do detali, dezawuowanie potrzeby testów czy akceptacji. Po co nam to? Oraz ukrywanie błędów i zmian lub manipulowanie danymi. Niewerbalnie szkodzą machanie ręką zamiast konkretu, pośpieszny, nierówny ton, slajdy pozbawione liczb, źródeł i wersjonowania oraz brak notowania ustaleń i follow-upu. Najlepsza forma rozmowy z niebieskim to prosta, logiczna sekwencja. Zacznij od zdefiniowania problemu i pojęć. Zakres X według normy Y. Celem jest skrócenie lead time o 12%. Następnie pokaż dane i źródła, a potem kryteria sukcesu i ryzyka. Przedstaw dwie, trzy opcje z kosztami i czasem w krótkiej tabeli porównawczej, po czym sformułuj rekomendację z uzasadnieniem. Wybieram B, najniższe ryzyko i domknij klarownymi krokami. Kto, co, do kiedy, jak wygląda protokół akceptacji i punkt kontrolny. W korespondencji mailowej sprawdza się zwięzły układ. Cel i kryteria w dwóch, trzech zdaniach, dane i linki do źródeł, porównanie wariantów ryzyka z planem ograniczenia, jednoznaczna rekomendacja oraz prośba o decyzję lub uwagi do konkretnej daty. W załącznikach dołącz specyfikację, akceptację i wersję dokumentów, aby zachować ślad zmian. Gdy danych brakuje, graj w otwarte karty, nazwij jawne założenia AB i zaproponuj krótki pilotaż, np. 10 dni, w którym metryka X musi osiągnąć Y. Wtedy przechodzicie do etapu drugiego. Jeśli nie, wdrażacie alternatywę. Dołącz mapę ryzyk, plan testów i akceptacji, definition of done, by decyzja pozostała bezpieczna mimo niepewności.
Podsumowując, z niebieskim wygrywa struktura. Problem, done, kryteria, warianty, rekomendacja, kroki. Mniej hype'u, więcej dowodów i kontroli jakości. Kiedy dostaję precyzyjną, spójną narrację opartą na źródłach i jasno zdefiniowanych done, decyzje zapadają szybciej. Właśnie dlatego, że są dobrze ubezpieczone. Niebieski chce partnera rzeczowego, uczciwego i przewidywalnego, który komunikuje się jasno i konkretnie, szanuje fakty i granice, dotrzymuje ustaleń oraz daje czas na analizę zamiast wywierać emocjonalną presję. Właśnie poznałeś cztery style komunikacji, które otwierają drzwi do lepszego zrozumienia siebie i innych. Teraz nadszedł czas, by wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Podsumowując, cztery kolory to cztery światy, którymi rządzą różne reguły. Czerwoni doceniają konkretność i wyniki. Żółci kochają energię i kreatywne podejście. Zieloni cenią harmonię i stabilne relacje. Niebiescy szukają precyzji i logicznego uporządkowania. Jak skorzystasz, wprowadzając tę wiedzę w praktykę? Zwiększysz swoją efektywność, dobierając komunikację do preferencji rozmówcy. Zredukujesz konflikty, rozumiejąc, że trudne osoby po prostu komunikują się inaczej. Pogłębisz relacje, okazując szacunek dla różnych potrzeb komunikacyjnych. Osiągniesz lepsze rezultaty w pracy zespołowej i relacjach osobistych. Jaki jest Twój plan działania? Na początek zidentyfikuj Twój dominujący styl. Poznaj swoje mocne strony i ograniczenia. Obserwuj innych. Rozpoznawaj style komunikacji u współpracowników i bliskich. Dostosuj przekaz. Eksperymentuj z różnymi podejściami komunikacyjnymi. Bądź cierpliwy. Nauka elastycznej komunikacji wymaga czasu i praktyki. Pomyśl o tym tak. Kiedy mówisz do czerwonego językiem niebieskiego, to jakbyś próbował otworzyć drzwi niewłaściwym kluczem. Może działać, ale z trudem. Dlaczego nie użyć właściwego klucza od razu? Elastyczna komunikacja to nie manipulacja, lecz wyraz szacunku i zrozumienia. Kiedy zaczniemy postrzegać różnice jako zasoby, a nie przeszkody, otworzymy nowy rozdział w naszych relacjach zawodowych i osobistych. Działaj teraz. Każda rozmowa to okazja, by praktykować tę niezwykłą umiejętność i budować mosty tam, gdzie wcześniej były mury. Jeśli ten film Cię zainteresował, polub go i zasubskrybuj mój kanał. Kolejny film o tym, jak konkretnie zastosować tę wiedzę jako lider.